Cześć, witajcie na moim kanale. A w dzisiejszym materiale usłyszycie moją opinię na temat odkurzacza Xiaomi Roborock S pięćdziesiąt pięć po ośmiu miesiącach codziennego użytkowania. Zapraszam. Jak można się domyślić, jest to urządzenie, które powinno pracować codziennie, aby utrzymać czystość w naszym mieszkaniu. W moim wypadku odkurzacz ma do roboty odkurzyć czterdzieści metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, a dokładnie mówiąc powierzchni do sprzątania. Można założyć, że każdy metr kwadratowy zajmuje mu około jednej minuty, czyli w moim przypadku czterdziestu metrów kwadratowych sprząta około czterdzieści minut. Odkurzacz po ośmiu miesiącach sprawuje się dokładnie w taki sam sposób jak podczas pierwszego uruchomienia. Mam na myśli głośność urządzenia, jak również kondycja baterii. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to wykonanie odkurzacza w wersji czarnej. Chodzi mi tutaj dokładnie o fortepianową czerń, tak zwaną błyszczącą. Przez to mój roborock S pięćdziesiąt pięć posiada na górnym froncie mikroskopijne ryski. Oczywiście byłem świadom swojego wyboru, lecz wolałem wybrać ten właśnie kolor niż biały, aby nie było widać na nim przebarwień spowodowanych upływem czasu. Jedyną wadę, którą odkryłem zaraz po zakupie, jest taka, że dywan, który posiadam u siebie w domu, jest koloru ciemnego brązu. I odkurzacz definiuje go jako przepaść. Ponieważ czujniki znajdujące się od spodu odkurzacza nie pozwalają na niego wjechać. Odkurzacz mam dokładnie od dwudziestego czwartego grudnia. I jest to jego pierwszy debiut w moim mieszkaniu. Do dnia dzisiejszego posprzątał trzysta sześćdziesiąt trzy razy, czyli ponad dziesięć tysięcy metrów kwadratowych i pracował przez ponad sto siedemdziesiąt sześć godzin. Na chwilę obecną odkurzacz ten wydaje mi się najrozsądniejszym wyborem, jeżeli chodzi o jakość, cena i możliwości, gdyż roborock S pięćdziesiąt pięć na chwilę obecną kosztuje około tysiąc pięćset złotych, lecz jego następca, nowszy model roborock S sześć, to koszt około dwa tysiące czterysta. A różnica polega na zapamiętywaniu mapy do paru kondygnacji. Jak również druga różnica jest taka, że dzieli mieszkanie na kolory. Czyli mam na myśli, że załóżmy o godzinie dziewiątej rano ma posprzątać tylko kuchnię, lecz o czternastej salon. Oczywiście wersja roborock S pięćdziesiąt, S pięćdziesiąt pięć również jest to możliwe, ale trzeba to robić ręcznie, ustawiając te dane każdorazowo w aplikacji. A jeżeli Ciebie interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi i nie tylko, to sprawdź moje inne filmy. I nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę. To wszystko w tym materiale i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!